Witam bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło, że trafiliście Państwo na ten filmik. Dla osób, które mnie nie znają, ja nazywam się Marek Burek. Jestem... Nie mamy zbytnio czasu. Drodzy Państwo, jestem kim jestem. Dla każdego kim innym. Pomimo, że do nowego roku zostało nam jeszcze godzina 10 minut, niestety ja o godzinie 0 będę najprawdopodobniej 640 metrów pod ziemią. Kto wie, czy nie 740, a i kto wie, czy nie 900. Życie. Dlatego właśnie teraz chciałbym z okazji nadchodzącego nowego roku życzyć szczęścia. Przede wszystkim szczęścia, zdrowia dla Was, dla Waszych rodzin, dla Waszych najbliższych. Pokoju, bo 2014 troszeczkę nas postraszył wojną. Miłości, miłości, otaczających uśmiechów, zadowolenia z pracy, sukcesów w tej pracy, spokoju. Żeby ten nowy rok 2015 nie był gorszy niż jego poprzednik. No i kasy oczywiście. Kasy tyle, żeby nie brakowało na marzenia. I oczywiście wiele marzeń. I niech się spełniają. Do tych życzeń pragnę Państwu dołączyć piosenkę. Jest to nowa piosenka, którą niedawno stworzyłem, dlatego nie jest jeszcze zbytnio grana. Drodzy Państwo, chciałbym jeszcze poinformować o tym, że w 2015 roku pragnę umieścić wiele, no kilkanaście myślę filmików na YouTubie. Dlatego zachęcam do subskrypcji, aby na bieżąco być poinformowanym, kiedy filmiki się pojawiają. Natomiast jeżeli piosenka będzie się podobała, łapki w górę motywują. Piosenka nosi tytuł Wena.
Kiedy siedzisz, kiedy czekasz na spotkanie, kiedy leżysz, kiedy myślisz, co się stanie, czy nie lepiej znowu wsadzić głowę w piasek? Świat jest pełen przecież takich zwykłych masek. Jeśli ona taką zwykłą jednak nie jest, swoją klatkę tworzy, by być niewidzialna. Zobacz, z której strony wiatr ci dzisiaj wieje. Rozwiń żagle, wena przecież synergialną jest. Jeśli chcesz, dzisiaj sam uczynić możesz pierwszy krok. Popatrz w niebo, daj ten najlepszy skok. Los potrafi czynić cuda, raz się uda, raz nie uda. Spróbuj wtedy, zawsze może udać się. Nie spróbujesz, to na pewno się nie uda. Wierząc w siebie, ty potrafisz czynić cuda. Drzwi też po to są, by mogły być zamknięte. Nie dopuszczaj, aby stały się zrośnięte. Dziś w gazetach tylko wiatry wojny, mordy. Nie potrzeba wiele, żeby się załamać. Potrafili usadzić nawet Konkordy. Mylisz się, że nie potrafią ciebie złamać. Jeśli chcesz, dzisiaj sam uczynić możesz pierwszy krok. Popatrz w niebo, daj ten najlepszy skok. Los potrafi czynić cuda, raz się uda, raz nie uda. Spróbuj wtedy, zawsze może udać się. Jeśli chcesz, sama możesz dziś uczynić pierwszy krok. Pozostawisz to, to znowu minie rok.
Los to taka straszna chryja, raz nam sprzyja, raz nie sprzyja. Spróbuj wtedy, zawsze może udać się. Z tej piosenki wynieś chociaż jeden morał. W którym miejscu jesteś, jest to dzięki tobie. Jeden całe życie siedział, drugi orał. Nic nie robiąc, nie pomożesz teraz sobie. Tak niewiele trzeba, żeby los odmienić. Czasem tylko wystarczy za swoim stać. Niech dotąd patrzenia może ci zmieni. Stań przed lustrem, podnieś głowę. Gotów i walcz, jeśli chcesz. Dzisiaj sam uczynić możesz pierwszy krok. Popatrz w niebo, oddaj ten najlepszy skok. Los potrafi czynić cuda, raz się uda, raz nie uda. Spróbuj wtedy, zawsze może udać się. Jeśli chcesz, dzisiaj sam uczynić możesz pierwszy krok. Pozostawisz to, to znowu minie rok. Los potrafi czynić cuda, raz się uda, raz nie uda. Spróbuj wtedy, zawsze może udać się. Wszystkiego dobrego w nowym roku.